Siemanko mordeczki, z tej strony oczywiście salamon, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chcę powiedzieć o nowym evencie, który już wkrótce do nas dojdzie do gry Fortnite, który już był sześć miesięcy temu i teraz znowu powraca w wersji dwa kropka zero i teraz Wam wszystko opowiem, pokażę Wam darmowe przedmioty w grze, jak one wyglądają, jak się prezentują, które niedługo będziemy mogli zdobyć, ale na początku pokażę Wam sklepik. Sklepik mamy dzisiaj taki, został dodany nowy skin, który jest taki średni, siedem na dziesięć. Mamy bombowy mrok, który jest kozacki, no, stara emotka za dwieście, którą polecam. Jak będziecie chcieli kupić jakiekolwiek skiny, to polecam z moim kodem ytsalamon, ponieważ już za dwa dni jest losowanie Wesprzyj Twórcę, będzie live dwunastogodzinny, także już bardzo serdecznie Was zapraszam na niego, ponieważ będą tam nagrody do rozdania, tak mówię, trzydzieści tysięcy V-dolców, pięćset złotych, moderator u mnie na kanał oraz pięć rzadkich skinów. Te, te nagrody trafią do osób, które mnie wspierają w sklepie i będą u mnie w odcinku, żeby to nie było, to jest wszystko losowane na live'ie i te osoby potem będą u mnie w odcinku, żeby to, żebyście wiedzieli, że to nie jest żadne ustawione, tylko naprawdę, że te osoby wygrywają. A w tym odcinku mam dla Was tysiąc V-dolców, jak zawsze, co każdy odcinek rozdaję, więc myślę, że warto mnie wspierać. Po prostu wpiszcie sobie mój kod ytsalamon. Jak nie będziecie mieli, jak nie będziecie chcieli mnie wspierać, to po piętnastym sobie usuniecie kod. Jak będziecie chcieli, myślę, że warto, to zostaniecie. Zobaczymy. Teraz Wam się wyświetla osoba, która wygrała z ostatniego odcinka, a teraz tysiąc V-dolców dla Was z tego odcinka. Także zostaw, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, e, napiszcie nick w komentarzu swój, e, i dlaczego gracie w Fortnite, albo po prostu coś na-, sk-, skomentujcie film i zaobserwujcie mnie na Instagramie i oczywiście wspierajcie w sklepie. I tylko tyle wymagam. A ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Także jak już Wam wspomniałem przed chwilą, już wkrótce, prawdopodobnie w najbliższym tygodniu albo w najbliższej aktualizacji pojawi się nowy tryb Dzika Karta, który będzie w wersji dwa kropka zero. Prawdopodobnie nic tutaj się nie zmieni, zasady działania będą prawdopodobnie takie same. Na pewno Dzika Karta pojawi się w sklepie, on kosztował dwa tysiące V-dolców, skin jest nawet całkiem w porządku. I tak, będziemy mieli do niego wyzwania, gdzie będziemy mogli odblokować darmowe przedmioty. Będziemy mogli odblokować kilof z tamtego, z wersji pierwszej Dzikiej Karty, czyli tego trybu, i będzie trzeba wykonać dwa wyzwania. Jeśli chodzi o lamy, to te lamy, e, które wam się wyświetlają, trzy lamy kolorowe, też będziemy mogli mieć normalnie w swoim ekwipunku i będzie trzeba wygrać pięć meczów i po prostu te wszystkie trzy lamy będziemy mieli w swoim ekwipunku i po prostu jako plecak będziemy mogli sobie zakładać. I jeszcze spadanie. E, żeby odblokować spadanie, będziemy musieli po prostu podnieść trzy lamy, e, w jednym czy po prostu w wielu meczach i tak samo odblokują nam się wszystkie przedmioty. E, jeśli te osoby, które już mają te przedmioty w swoim ekwipunku w pierwszej wersji, to po prostu dostaną, e, expa, e, i to będzie tak wyglądało. I teraz zobaczcie sobie, jak te wszystkie przedmioty wyglądają w grze, w lobby, także zobaczcie sobie po prostu.
Także tak to wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że Wam się podobają te skiny. Są darmowe, więc warto robić te wszystkie wyzwania. Ktoś jeszcze tego nie odebrał, bo po prostu te skiny będą unikalne, nie wiadomo, czy jeszcze powrócą, więc po prostu wykonujcie te wyzwania darmowe, żebyście odblokowali te przedmioty. Jak Fortnite tam coś daje, to trzeba z tego korzystać. Też przypominam, że siedemnastego marca jest święto Patryka, więc też powrócą, powróci ten bardzo rzadki skin. Nie wiadomo, czy Renegade Raider nie wróci tak samo, bo pojawiła się nowa wersja edytowana. Jeszcze chciałem powiedzieć, że do dzikiej karty w sklepie będą nowe style mal- malunków. To będzie jako jeden malunek i po prostu będziemy mogli do broni sobie wykupić. Teraz wyświetlają Wam się na ekranie, jak to wszystko będzie wyglądało, więc też pewnie będą kosztowało pięćset, pięćset V-dolców, myślę, że te malunki będą kosztować. I też myślę, że całkiem spoko się prezentują i to tak mówię, to, to jest do eventu, więc prawdopodobnie mogą już nie wrócić, więc też zastanówcie się, czy chcecie to sobie kupić, bo myślę, że będzie warto. I przypominam o tym, że dzisiaj wieczorem będzie live, jak macie ochotę ze mną zagrać, to wpadajcie, będziemy bijać setny level karnetu bojowego, w sensie poziomu, poziomu. I to było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, widzimy się już jutro, wspierajcie mnie w sklepie, w programie Wesprzyj Twórcę, kod ytsalamon, wpiszcie sobie, a może ktoś z Was wygra. Codziennie są konkursy na V-dolce, już za dwa dni jest losowanie, więc ostatnia okazja, aby dołączyć. Ja się z Wami żegnam, życzę każdemu miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!